Zatoczki, podmycia, kolory tych przynęt, plecionka czy żyłka. Był bardzo leniwy, aby ten wachlarz też był możliwy do wykonania.
Witam Was na kanale Wędkarskiej Żyłki i zapraszam do obejrzenia trzeciego odcinka z cyklu Kalendarz Wędkarski dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a w nim o tym, jak złowić klenia w marcu, opowiada Radek Witulski. Jeśli się Wam podoba, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia przy okazji kolejnych odcinków.
Siema, witajcie. Łowienie kleni w marcu. Temat bardzo ciekawy, został poruszony przez wielu znakomitych wędkarzy. Zostało wiele książek na ich temat napisanych, wiele filmów nagranych. Ja po prostu postaram się podzielić swoim doświadczeniem, swoimi sposobami, metodami na łowienie właśnie tych ryb w wymienionym miesiącu. Jeżeli nie spotkają nas nieprzewidziane okoliczności, czyli przymrozki, opady śniegu, ochłodzenie, bo przecież wiadomo, że w marcu jak w garcu, a będziemy mieć stabilną, rosnącą temperaturę, to może się okazać, że łowienie w tym miesiącu kleni nie jest aż tak skomplikowaną rzeczą. Ja ich po prostu szukam na małych i średnich rzekach, w miejscach, gdzie kumuluje się drobnica, gdzie często widać po prostu mały narybek, który oczkuje i od czasu do czasu jest rozpraszany przez jakiegoś drapieżnika, którym też może być oczywiście kleń. Wszelkiego rodzaju zatoczki, podmycia, które dają cienie nurtowe, które pozwalają skumulować się drobnicy, które pozwalają również drapieżnikom odpoczywać i czekać na płynący pokarm nie zawsze roślinnego pochodzenia. Właśnie w marcu ryby te bardzo starannie, skrupulatnie próbują rekompensować sobie straty energii, jakie nastąpiły w okresie zimowym i po prostu dużo, dużo białka przyjmują wówczas, który jest podstawowym ich pokarmem. I żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom po prostu kleni, używam przynęt, które albo imitują drobnicę, albo również są małymi imitacjami robaczków. Mogę Was zaskoczyć w tym momencie, po prostu używam od jakiegoś czasu jednego rodzaju przynęt, a mianowicie Shatiza. Przynętę tą stworzyłem dla firmy West. Jest to pięciocentymetrowa imitacja na rybku. Jej potęgą, można powiedzieć, jej siłą kuszącą jest drobna praca. Właśnie taką pracę chciałem uzyskać od przynęty gumowej, aby móc nią łowić nie tylko okonie, ale również i drapieżny białoryb. A jak się okazuje, świetnie również wpisuje się w jadłospis kleni i w poprzednim sezonie była moją jedyną, można powiedzieć, najskuteczniejszą przynętą, którą stosowałem właśnie w tym czasie do łowienia kleni.
Jeżeli już znajdziemy miejsce, czyli te wszystkie cienie nurtowe, zatoczki, dobrze też, jeżeli faktycznie w tych miejscach będzie znajdowała się drobnica, to nic innego nie pozostaje nam, jak podać tego typu przynętę. O kolorach i sposobach prowadzenia powiem za chwilę, ale można powiedzieć, że w tym momencie mógłbym już <laughs> skończyć swoją poradę, jednak oczywiście to nie jest aż tak prosta rzecz. Należy każdą przynętę, bez względu czy to będzie wobler, czy to będzie przynęta gumowa, naprowadzić też na miejsce, w którym odpoczywa kleń albo czeka właśnie na swoją potencjalną ofiarę. Staram się przynęty naprowadzać na zatoczki, na cienie nurtowe właśnie od strony nurtu. Wachlarzem metr po metrze obławiam dany odcinek rzeki i próbuję przeczesywać całą długość takiej zatoczki, żeby do końca też nie wiedząc, w którym miejscu jakie stanowisko zajmuje kleń, jeżeli mam do czynienia z dużą zatoką, wówczas po prostu metr po metrze staram się naprowadzić od strony pyska taką przynętę. Niestety często rzucanie bezpośrednio w zatokę nie przynosi nam efektów, ponieważ płoszymy ryby, ponieważ um, często kleń też widzi najpierw naszą plecionkę, naszą żyłkę, nasz fluorokarbon, który ciągniemy w swoją stronę, a dopiero później przynętę, więc dobrze po prostu jak ta przynęta najedzie na niego od strony nurtu. Wówczas taki sposób prezentacji każdego rodzaju praktycznie przynęt, jak wspomniałem, jest bardzo, bardzo skuteczny. W okresie tym nadal nie należy się śpieszyć z szybkością prezentacji. Shadteezy pięciocentymetrowe staram się zbroić tak ciężkimi główkami, aby opad był bardzo leniwy, aby ten wachlarz też był możliwy do wykonania, żeby po prostu przynęta nie leciała szybko w kierunku dna. Najczęściej stosuję główki od dwóch do czterech gram, jednak z tą przewagą dwa, dwa i pół gramowych główek jigowych. Wówczas mogę uzyskać lekki opad i kontakt, kontakt z dnem, co jest też bardzo ważne, ale też nurt co jakiś czas przesuwa mi taką przynętę, a jeżeli już znajdzie się ona w cieniu nurtowym, w zatoczce, też właśnie ten opad nie następuje bardzo szybko. To prowadzenie, sposób prezentacji jest bardzo leniwy, powolny. Można powiedzieć, że ryba ma bardzo dużo czasu na obejrzenie naszej przynęty, no ale to też nic nie przeszkadza w tym, żeby nią się jeszcze bardziej zainteresowała i bardzo często łapczywie ją pobrała, gdzie brania wbrew pozorom bywają bardzo, nawet tak elektryczne, mógłbym powiedzieć, bardzo pewne. E, oczywiście e, niekiedy następują dopiero po kilku, kilkunastu minutach e, prezentacji, e, przewijania, powiedzmy, kilometrów plecionki w jedną i w drugą stronę, żeby poczuć to upragnione branie, ale właśnie w tych okresach nie można się śpieszyć ani z prowadzeniem, ani ze zmianą miejscówek. Trzeba skrupulatnie obławiać takie miejsca. Oczywiście wielu wędkarzy stosuje przez cały niemal rok przynęty twarde, woblery. Ja oprócz tego, że uwielbiam łowić na przynęty gumowe, właśnie próbuję zawsze wykorzystać potencjał przynęt silikonowych, w tym przypadku pięciocentymetrowych szatizów, które też w swoim arsenale, jak widzicie, pudełko nie jest duże, wypełnione głównie tymi przynętami w wielu, wielu wersjach kolorystycznych, ale też przede wszystkim w wielu ilościach, bo często można takie przynęty tracić, ale zawsze kolory tych przynęt zachowuję w takiej palecie bardzo naturalnej, od stricte imitującej narybek, skończywszy na nieco ciemniejszych bordo bądź z dodatkiem brązu, delikatną domieszką również brokatu. To bywa bardzo ważną rzeczą, bo często przynęty z brokatem są bardziej atrakcyjne dla, dla kleni w ciągu nawet całego roku niż po prostu takie bardzo, bardzo naturalne imitacje na rybku. Także jeżeli znajdziemy już miejsce, zazwyczaj cienie nurtowe, podmyte trawy, często też powalone drzewa, podmyte przez opływający je nurt, w tych jamach, w tych miejscach, gdzie ryby mogą odpoczywać, kumulują się również klenie i często też nie jest to jedna sztuka, często dużo ryb można z takiego miejsca ściągnąć w ciągu całego dnia. Jeżeli w odpowiedni sposób poprowadzimy przynętę, można powiedzieć, że mamy już połowę sukcesu. Aby jednak to wszystko też było bardzo efektywne, skuteczne, przyjemne dla nas, powinniśmy też zastosować odpowiednią wędkę, odpowiednią plecionkę i tu też pojawia się pytanie, plecionka czy żyłka. Ja oczywiście łowię od wielu, wielu sezonów na plecionkę z przedziału zero przecinek sześć do zero przecinek dziesięć w japońskim wydaniu, czyli nieprzegrubionym, bo też o tym trzeba pamiętać, że każdy producent podaje podobną wartość, ale rzeczywista średnica bywa niekiedy różna. I plecionki no, bez napisu Made in Japan często są przegrubione. Nie trzeba za nie wydać dużo pieniędzy, wystarczy skorzystać chociażby z oferty Shimano czy Daiwy. W Shimano mamy serię Kairiki, w Daiwie jest to G-Braid i wówczas w tych przedziałach średnic zastosowanie takiej plecionki bardziej ze wskazaniem na zero przecinek dziesięć milimetra będzie doskonałym wyborem. Następnie należy dowiązać do plecionki około siedemdziesiąt metra, nawet długości fluorokarbon o średnicy na przykład zero przecinek dwadzieścia trzy. Taka średnica zapewnia absolutnie wystarczający zapas mocy, żeby wyholować największą rybę. To wszystko można przekornie powiedzieć połączyć z wędką okoniową i tu jest najwspanialsza też część historii. Nie muszą być to typowe wędki kleniowe, do jakich przyzwyczailiśmy się przez wiele lat, czytając różnego rodzaju artykuły, oglądając filmy. Mogą to być wędki okoniowe około dziesięciu, trzynastu, czternastu gram wyrzutu o długości przynajmniej takiej jak ja stosuję dwa, dwa trzynaście, maksymalnie do dwa czterdzieści. To jest już kwestia oczywiście też upodobań. Jeżeli oczywiście jest dla Was lepiej łowić dłuższym blankiem, stosujcie go. To musi być wygodne i przyjemne dla Was. Ja stosuję akurat krótkie wędki na rzekach, które mi absolutnie nie przeszkadzają w efektywnym łowieniu kleni przez cały rok, czyli wędki o długości od dwóch do dwa czterdzieści metra maksymalnie i ciężarze wyrzutowym od dziesięciu do czternastu, piętnastu gram. Są to dość szybkie kije, nie stosuję wędek bardzo lejących się, uznanych za wędki kleniowe. Raczej są to właśnie, tak jak powiedziałem na początku, wędki okoniowe o dość szybkiej pracy, gdzie też czuła szczytówka na odcinku około trzydziestu centymetrów, później progresywnie przechodzi w półparabolę całego blanku. No i właśnie ta dolna część też jest ważna, żeby zachowywała odpowiednią moc, bo często ta ryba jednak dużych rozmiarów, bo takim jest nasz cel, żeby łowić te duże ryby, nasze marzenia oczywiście na tym się opierają, potrafi często wyjść w nurt albo wziąć na jego skraju, a też nie zmienia to faktu, że w marcu klenie wcale nie są tak ospałe, bywają bardzo waleczne, także też zapas mocy musi być adekwatny, a to wszystko oczywiście w połączeniu z dobrze wyregulowanym hamulcem, o czym absolutnie nie można zapominać, bo pomimo, że łowimy na plecionki, na mocny fluorokarbon, to zawsze ta ryba albo może sobie wyrwać przynętę z pyska, albo jakiś element naszego zestawu nie wytrzyma, a najczęściej jest to miejsce połączenia. Możecie zadać pytanie, co dzieje się w sytuacji, gdzie faktycznie wspomniane drapieżniki kumulują się w takich miejscach i oprócz kleni mogą być oczywiście jazie, mogą być okonie, ale stety, niestety też szczupaki.
O dziwo, i to jest też, myślę, temat na niejedną publikację, że o tej porze roku praktycznie obcięcia w moim przypadku, no, można powiedzieć, graniczą z cudem, że tak się nie dzieje. Nie spoty-, nie spotykam się z tym, że łapczywie szczupaki atakują te małe przynęty. Wbrew pozorom, tak niewielka przynęta często jest zaczepiona dosłownie o czubeczek pyska niekiedy dość sporego szczupaka, którego bym sobie życzył już później w normalnym sezonie, żeby złowić. Także tu jakby zbieg okoliczności pewnych sytuacji wpływa na to, że jednak nie jesteśmy narażeni na obcięcia tych przynęt, nie musimy dzięki temu stosować przyponów stalowych, wolframowych. Wystarczy po prostu stosowanie plecionki z fluorokarbonem albo po prostu żyłki. Żyłka będzie oczywiście bardziej rozciągliwa, jednak posiada ten plus, że jest w jednym kawałku. Nie musimy często na chłodnym jeszcze wietrze wiązać plecionki z fluorokarbonem. Żyłka w zupełności wystarczy. No i tu jeżeli będziemy chcieli takie rozwiązanie zastosować, możemy wykorzystać do tego żyłki z przedziału zero przecinek szesnaście do zero przecinek osiemnaście milimetra. Też nie ma co przesadzać z grubością takich żyłek, ponieważ w pewnym momencie stają się też trochę sztywne, no jednak te rzuty są potrzebne, żeby były wykonywane na maksymalnej odległości niekiedy, także zbyt duża średnica żyłki potrafi takie rzuty ograniczać. Można powiedzieć, że na marcowe klenie to jest mój podstawowy zestaw i sposobów, i przynęt, i miejsc, w których ich szukam. I póki co daje niesamowite efekty, nawet we wcześniejszych miesiącach. Bardzo dużą siłą tego zestawu, o którym wspomniałem, jest też jego uniwersalność wbrew, wbrew pozorom. Bo jeżeli znudzi Wam się łowienie kleni albo pewnego dnia nie będą odpalone, można tak powiedzieć, a macie gdzieś w pobliżu wodę okoniową albo inny zupełnie zbiornik z tym samym zestawem, z tym samym pudełkiem, możecie przejechać na inne łowisko i po prostu z marszu za- zacząć łowić okonie, co też jest bardzo ciekawym tematem w tym miesiącu, w miesiącu, w którym, tak jak wspomniałem, dzieje się bardzo, bardzo dużo. Można łowić praktycznie każde, każdy gatunek ryb i nie muszą to wcale być drapieżniki. Także jeżeli będziecie próbować zmierzyć się z marcowymi kleniami, mam nadzieję, że kilka tych bardzo prostych wskazówek, ale skutecznych w swej prostocie pozwoli Wam spełnić kleniowe marzenia, spełnić jakieś założenia na ten rok, czego Wam oczywiście serdecznie życzę. Udanego sezonu i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się. Cześć.